Na kogo się głosuje tutaj?
Mm, wie pan, to <laughs> poglądy to jest śliska sprawa.
A na kogo pan głosuje?
Nie głosuję.
Dlaczego?
Bo żadna partia się nie nadaje do rządzenia.
Żadna partia się nie nadaje? A nie jest nie ma jakiejś partii, która na przykład ma program o, dla młodych ojców.
Nie wiem, nie znam.
Dzięki.
Nie, nie interesuję się polityką.
Nie, nie kibicuje pan żadnej formacji?
Nie kibicuję. Wszyscy tacy sami są.
Ja wiem, no nie, ja nie mam takiego zaufania do Platformy czy do innych, bo, bo tak w sumie to Platforma nam co dała? Nic.
Uh, because it's beautiful, uh, great um, lakes here, and a small pleasant city.
Siechnice w województwie dolnośląskim. Miejsce o skomplikowanej historii i prostej drodze do Wrocławia. Niekiedy nawet nazywane jego sypialnią. Po wielkiej hucie z czasów P R L pozostała hałda popiołu. Nad spokojnym i szybko rozwijającym się miasteczkiem górują kominy elektrociepłowni Czachnice.
I same rodziny z dziećmi są.
Same rodziny z dziećmi małymi?
No większość.
To zostały miejsca w żłobkach jeszcze i przedszkolach?
Nie, <laughs> właśnie nie.
Że tu jest praca, że tu jest lepiej, że to jest to. Tu teraz się wybudowało dużo budynków, przyszli młodzi ludzie, nowi.
No ale czemu ci młodzi ludzie tu przychodzą właśnie?
No z miasta to przychodzą na wieś.
A to taka wieś, nie wieś. No.
A tu była wieś, ale teraz to już jest miasto.
Dlaczego tak młodzi ciągną tutaj?
Bo są tak tanie mieszkania.
Tanie.
Są tanie mieszkania?
Nie, najdroższe.
Nie.
A, no są najdroższe mieszkania, bo też wszyscy chcą tu mieszkać. Młodzi przyjeżdżają.
Tak.
Tak, dokładnie tak jak pan mówi. Młodzi przyjeżdżają, jest coraz więcej mieszkańców.
Kraj wybiera, Interia w terenie. Konstruujemy taką specjalną mapę wyborczą z najciekawszymi miastami w Polsce, z takimi najbardziej charakterystycznymi, bo chyba każdego może zainteresować, jak wybierają obywatele tego miasta, które jest najmłodsze w Polsce. Ale najmłodsze to nie znaczy, że najkrócej istnieje, tylko to znaczy, że jego obywatele są zdecydowanie najmłodsi. No właśnie, najmłodsi. Sprawdźmy. Pani na kogo głosuje?
Nie wiem jeszcze.
Nie wszyscy wiedzą, ale my zobaczymy, jak jest z tymi pozostałymi, jak głosują ci, którzy reprezentują dzisiaj najmłodsze miasto w Polsce. Czy wie pan o tym, że mieszka pan w najmłodszym mieście w Polsce? Słyszał pan o tym?
Tak, słyszałem.
Jak to wpływa na pana życie?
Dobrze.
To pewnie dużo osób przyjechało po prostu z Wrocławia.
Tak, dużo ludzi jest tutaj przyjezdnych. Te bloki nowe, co są, to wszystko jest nie nasze, wszystko przyjezdne.
Wszystko przyjezdne. To chyba się przyjemnie żyje. Chyba z jakiegoś powodu ludzie wybierają takie młode miasto.
A, bo to jest taka sypialnia Wrocławia.
No trochę tak jest pewnie, ale jest też, widzę, cała infrastruktura, wygląda to zielono i przyjemnie.
Mhm.
Na kogo się głosuje tutaj?
Mm, wie pan, to <laughs> poglądy to jest śliska sprawa.
A na kogo pan głosuje?
Nie głosuję.
Dlaczego?
Bo żadna partia się nie nadaje do rządzenia.
Żadna partia się nie nadaje? A nie jest, nie ma jakiejś partii, która na przykład ma program o, dla młodych ojców.
Nie wiem, nie znam.
Dzięki.
Nie, nie interesuję się polityką.
Nie, nie kibicuje pan żadnej formacji?
Nie kibicuję. Wszyscy tacy sami są. Jak dla mnie.
W sensie? Wszyscy tacy sami?
Tak.
No mówią, że się różnią.
No, niewiele.
Byłam przekonana, że na PiS będę głosować, ale teraz...
A co się sprawiło, że pani już nie jest przekonana?
No, ja wiem, no, nie, ja nie mam takiego zaufania do Platformy czy do innych, bo, bo tak w sumie to Platforma nam co dała? Nic. Przez tyle lat rządu. O między Bogiem a prawdą, no to przecież one nam nic takiego nie, nie dali. No jakie tam...
No a co pani dało PiS?
A PiS dużo dało. I podwyżkę emerytury i w ogóle, i trzynastka, i czternastka, mi się wydaje, że lepiej.
No i inflację, czyli też podwyżkę cen.
I, i, też, i też podwyżka cen między innymi. Tak, to trzeba przyznać rację, że tak jest.
No tak, ale czy, czy to miasteczko ma jakąś taką określoną tożsamość polityczną? Na kogoś głosowało, kogoś bardziej lubi?
Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć.
No bo generalnie Dolny Śląsk to raczej Platforma, tak się kojarzy. A jak jest tutaj?
Nie wiem. <laughs> Ja mogę powiedzieć, na co ja głosuję.
A na co pan głosuje?
Jak zwykle na PiS.
Tak, pan głosuje na PiS?
Tradycyjnie, tradycyjnie.
To pan na Dolnym Śląsku?
Jako związkowiec od kilkudziesięciu lat tylko i wyłącznie na Prawo i Sprawiedliwość.
A co pana przekonuje?
No jak to? No to trudno chyba nie wiedzieć, nie? Wszystkie możliwe sytuacje i, i wzrost gospodarczy, i sprawy społeczne, yy, emerytów, do, dodatki plus osiemset i tak dalej.
No ale na koniec dnia na kogo pani będzie głosować?
<laughs> Nie wiem, jeszcze się zastanawiam. Kwestia.
Tak, no a jak nie PiS, to kto?
No nie wiem. <laughs> Trudno jeszcze powiedzieć na kogo.
Mówię, nie zagłębiam się w to, ale, ale może to i też jest do, dobry pomysł Konfederacja, bo to jest jakby nowa, nowa partia, która tam jakiś tam ma pomysł. Ale czy im się to uda? Ciężko,
A ostatecznie na kogo pan będzie głosować?
ciężko mi powiedzieć. Na pewno nie na PiS.
Tu jest za dużo dla mnie minusów, bo też mi się nie podoba wiele rzeczy i tutaj i nie ma, nie ma dobrego wyboru w tej chwili, uważam.
To co, pójdzie pani na wybory, czy nie?
Nie.